Czy potrafiłbyś, potrafiłabyś rozpoznać oznaki handlu ludźmi, gdybyś je zobaczył? Handel ludźmi może przybierać różne formy i występuje na całym świecie. Islandia nie stanowi żadnego wyjątku, a handel ludźmi jest tu prawdopodobnie znacznie bardziej powszechny, niż nam się wydaje. Handel ludźmi do pracy przymusowej polega na wykorzystywaniu i wyzyskiwaniu ludzi i każdy może stać się jego ofiarą. Osoby znajdujące się w trudnej sytuacji są w większym stopniu narażone na bycie ofiarami handlu ludźmi do pracy przymusowej. Takimi osobami są na przykład uchodźcy, dzieci, a także nastolatkowie w kryzysie bezdomności, osoby ubogie, osoby z problemami uzależnień oraz osoby, które przeżyły traumę. Poszlaki handlu ludźmi i pracy przymusowej znaleziono w różnych gałęziach przemysłu na Islandii, między innymi w budownictwie, hotelach i restauracjach, branży sprzątającej, rolnictwie, przetwórstwie rybnym, branży kosmetycznej i salonach masażu. Często trudno się zorientować, czy słabe warunki lub złe traktowanie pracowników są już przesłankami do pracy przymusowej czy innego rodzaju naruszania prawa pracy. Dlatego warto znać główne objawy, które mogą wskazywać na handel ludźmi i pracę przymusową. Obejmują one między innymi ponadnormatywne obciążenie pracą, gęste zakwaterowanie pracowników w lokalach należących do pracodawcy, uzależnienie pracowników od pracodawcy w kwestii wyżywienia czy opieki lekarskiej, nieporozumiewanie się w języku islandzkim ani angielskim, nieznajomość swoich praw i środowiska pracy, nienaturalna lub ukryta komunikacja, izolacja i bezbronność, brak niezbędnego wyposażenia ochronnego, strach przed władzami i obawa przed deportacją, a także oznaki krzywd fizycznych, przemocy i gróźb. Aby lepiej wyjaśnić, jakie są oznaki handlu ludźmi i pracy przymusowej, przyjrzyjmy się przykładowi Jona. Pewna osoba kontaktuje się z Jonem przez internet i proponuje mu pracę w branży budowlanej w innym kraju. Oferta obejmuje przelot i zakwaterowanie. Jon chętnie ją przyjmuje. Kiedy Jon przybywa do kraju, zastaje inne warunki niż te, które obiecano mu w ofercie. Staje się dla niego jasne, że pracodawca wykorzysta tę sytuację i jego osobę. Okazuje się, że koszty podróży i inne związane z zatrudnieniem nowego pracownika nie są już wliczone w ofertę i on zostaje nimi obciążony. Tym samym jeszcze przed podjęciem pracy jest on już zadłużony u swojego pracodawcy i musi odpracować dług. Ponadto pracodawca mógł pozbawić Jona paszportu i zagrozić, że zgłosi go władzom, jeśli ten nie odpracuje długu. Przykład Jona jest jednym z wielu, a ofiary handlu ludźmi mogą znajdować się w wielu miejscach, nawet w twoim miejscu pracy. Możesz pomóc ofiarom handlu ludźmi, przekazując informacje o ich sytuacji odpowiednim służbom.
Nawet jeśli nie masz pewności, czy masz do czynienia z handlem ludźmi, warto zasięgnąć opinii doradców Centrum Pomocy Ofiar Bjarkahlíð czy telefonu zaufania Czerwonego Krzyża pod numerem siedemnaście siedemnaście. Jeśli dana osoba jest w bezpośrednim niebezpieczeństwie, zawsze dzwoń pod numer telefonu alarmowego sto dwanaście. Na stronie internetowej w w w kropka sto dwanaście kropka i s znajdują się materiały edukacyjne i informacyjne na temat pomocy ofiarom handlu ludźmi.